Elo, dzisiaj specjalnie dla Was skrócę sobie życie o godzinę. Zapraszam serdecznie. A uściślając, spożyję dzisiaj dla Was taki oto produkt. Jest to chińskie żarcie z Wietnamu. Skład bardzo przyzwoity, jak na taki syf. Przystępujemy do rozpakowania niniejszego produktu. Instrukcja nakazuje, żeby kluski zalać półtorej szklanki gorącej wody. Naszemu posiłkowi niezapomnianego charakteru obozowego spożyjemy go w takim naczyniu. Teraz, jak zalecił producent, weźmiemy i wysypiemy kluski do naszego naczynia. Tutaj od razu mamy ładnie skompresowany woreczek z przyprawami. W tym czasie nastawimy wody na zupę. Natomiast kluski ulegną teraz pokruszeniu. Dobrze, kluski są pokruszone. Teraz zasypiemy je naszą przyprawą. Czas zalać nasz pokarm. Teraz zostawimy ją na 3 minuty. Minęło już około 3 minuty. Ten makaron, zobaczcie, już nabrał takiego jakby koloru trochę. Takiego ciężaru, także myślę, że nasze chińskie żarcie z Wietnamu jest już gotowe. Próbujemy go sobie teraz. Albert Einstein by się połasił. Jest całkiem smaczne. Moje życie już jest krótsze o jakieś 3 minuty. Jest całkiem dobra, naprawdę da się zjeść. Potrawa jest też dość ostra. Co fakt, to fakt, nie da się ukryć. Reasumując, danie nie posiada pozytywnej opinii Instytutu Matki i Dziecka. Nie jest także jakiegoś pierwszorzędnego smaku, jednakże nadaje się na podwieczorek, nadaje się na śniadanie, nadaje się na kolację, nadaje się na... A nie, czekaj, czekaj, przecież ono miało grać tutaj rolę jako odpychającego. To nie, to nie, to czekaj, to nagrajmy to jeszcze raz, dobra?